No i witam po przerwie. Pudło się już robi. Poskręcałem, pociąłem płyty, okleiłem filcem, poprzykręcałem narożniki. Jeszcze tylna ściana będzie oklejona i wkręcona. Do tyłu. Głośnik kupiłem GD 30 na 50, 8 ohmów, 50 watów. Zawsze lepiej niż 30-ohmowy. Przepraszam, 30-watowy. To jest 20 watów więcej, mocniejszy. Stan magazynowy, leżak piwniczny w stanie idealnym. Nawet nie lutowany ani nic. Także tu mi trochę uciekło. Będę musiał tu wkleić trochę na zapas butaprem. Filc elegancko objechany dookoła. Później tu wejdzie płyta do środka. Wkręty dam z boku. I tyle. Zobaczymy, jak to będzie dalej.